W kolejnej lekcji omówimy sobie pozostałe funkcjonalności panelu Media. Także może zacznijmy tutaj od lewej strony. Możemy ukryć sobie to małe okienko. Klikając sobie na tej małej ikonce, znika nam to okienko tych folderów, tego podziału tutaj na foldery. Także też jest to bardzo przydatne, gdy mamy tutaj większą ilość plików i nie chcemy już bezpośrednio patrzeć w te foldery, a chcemy skupić się właśnie na tych boksach, no to warto sobie to okienko schować. Także już w poprzedniej lekcji widzieliśmy, że możemy sobie te okienka, te boksy powiększać, także też jest to bardzo fajna funkcjonalność. W zależności od tego, jak duży mamy monitor, tak możemy sobie tutaj to wszystko dopasować. No i mamy też opcję sortowania, którą też poznaliśmy w jednej z poprzednich lekcji. Mamy opcję podobną do tego ekranu głównego, czyli możemy zmienić sobie boksy na listę. Myślę, że to jest mniej czytelne i te boksy jednak są troszeczkę bardziej takie przystępne. Natomiast tutaj, gdy zmienimy sobie na listę, to widzimy, że mamy od razu też informacje jakieś takie podstawowe o naszych plikach, także też to może być pewna pomoc, ale myślę, że boksy są jednak tutaj w naszym przypadku bardziej pożądane. Możemy także sobie zmienić tutaj widok na przykład na taki podwójny, czyli mamy z lewej strony folder, z prawej strony folder. Jeżeli mielibyśmy więcej folderów, to możemy na przykład sobie podejrzeć jeden folder po lewej, drugi folder po prawej, więc też to jest jakieś takie udogodnienie. Można to zrobić też tak, że u góry jest i na dole, ale myślę, że w naszym wypadku na pewno będzie tutaj ta opcja jednego prostokąta lepsza, ponieważ mamy tylko jeden folder, nie mamy tych plików zbyt dużo. Możemy także pliki wyszukiwać tak, tą lupką, jeżeli mamy ich dużo, także też jest to bardzo fajna funkcjonalność. No i też kolejną taką funkcjonalnością jest to, że możemy sobie włączyć zakładkę audio. No i też jeżeli zaznaczymy sobie jakiś klip, no to będziemy mieć informację odnośnie tego klipu, jakie on tutaj audio zawiera. Natomiast widzimy, że nasz klip akurat tutaj chyba żaden nie ma właśnie wbudowanego audio, ponieważ są to same filmy bez dźwięku, więc też nic nam się tutaj nie pokazuje. Gdy wciśniemy play, to też nam się nic tutaj nie zmienia. Także można sobie to okienko wyłączyć, nie będzie nam potrzebne, ale możemy też na przykład sobie włączyć metadata, gdzie mamy już, też wyłączymy sobie przy okazji do audio, metadata, gdzie mamy już informacje takie podstawowe o naszym klipie i w zależności od tego, jaki klip mamy tutaj zaznaczony, tego informacje będą się właśnie tyczyły. Także mamy tutaj podstawowe informacje odnośnie kodeka, czyli widzimy, że jest to kodek H264, czyli myślę, że ten najpopularniejszy. Widzimy, że mamy też no audio, czyli program właśnie nam podpowiada, że nie mamy tutaj audio w tym pliku, no i klatkaż, no i rozdzielczość, także podstawowe informacje. W ten sposób można też fajnie sobie podejrzeć, który plik jakie ma tutaj detale. Także jest też bardzo fajna tutaj opcja, że możemy sobie to okienko, na przykład metadata, przenieść sobie na samą górę. Dzięki temu więcej tutaj będziemy mieć miejsca na dole. Robimy to właśnie tą ikonką taką strzałeczki, czyli jakby przenosimy sobie to okienko w górę lub w dół No i też wtedy możemy sobie zorganizować jakoś miejsce. Natomiast myślę, że my możemy sobie tą zakładkę wyłączyć. No i na koniec myślę, że jest tutaj też jeszcze zakładka Capture. Jest to taka zakładka, gdzie możemy nagrywać bezpośrednio tutaj w programie. Jeżeli mamy podłączone odpowiednie urządzenie, to możemy uzyskać sobie klip wideo bezpośrednio z tego urządzenia, na przykład jakąś kamerkę internetową, czy na przykład jakąś lustrzankę, jakiś aparat. Oczywiście raczej z tego korzystać na poziomie podstawowym nie będziemy, ale warto wiedzieć, że taka funkcjonalność tutaj też istnieje. Także wydaje mi się, że to wszystko, jeżeli chodzi o panel Media. Jest to taki prosty panel, gdzie grupujemy, folderujemy, zarządzamy sobie naszymi plikami podstawowymi, no i przygotowujemy je do dalszej obróbki. Możemy je także w prosty sposób poucinać, sobie już właśnie przygotować, no i zrobić taką wstępną selekcję. Dzięki temu nie będziemy mieli tych plików aż tak dużo, no i potem będzie na pewno nam się łatwiej pracowało. Także myślę, że jeżeli chodzi o panel Media, to tyle. No i w następnej lekcji poopowiadamy sobie, wyjaśnimy sobie resztę zakładek, które są również ciekawe i bardzo potrzebne.